Cześć! Dziś recenzja pierwszego telefonu marki Cubot obsługującego sieć pięć G. Zapraszam do recenzji Cubota KingKong Star. CUBOT KingKong Star to wytrzymały telefon o wyglądzie podobnym do King Konga dziewięć. W przeciwieństwie do klasycznych, wytrzymałych telefonów, których panele najczęściej pokryte są różnego rodzaju materiałami o nieregularnej, często antypoślizgowej fakturze, panel gwiazdy wykonano z tworzywa sztucznego stylizowanego na taflę szkła. Nie jest to prawdziwe szkło, ale i tak telefon mocno zyskuje na atrakcyjności. Nie bez powodu producenci mocno eksperymentują i pokrywają swoje telefony różnymi, często nieoczywistymi materiałami. Ulefone Armor siedemnaście pokryty był karbonem, Doogee S sto ekoskórą. Ciekawe, czy doczekamy się telefonu z obudową wykonaną z kartonu. Jak na razie zmierzamy w tym kierunku. Panel telefonu jest płaski, dzięki czemu fajnie wygląda, ale z drugiej strony gorzej mi się go trzyma niż telefony z zaokrąglonym panelem. Po obu stronach mamy wykonane z metalu zwężenie, które łączy się z boczną ramką. Takie połączenie metalu i szkła jest nie tylko spójne stylistycznie, ale poprawia też chwyt, dzięki czemu telefon pewniej leży w dłoni. Jest to o tyle ważne, że telefon nie jest ani mały, ma sto osiemdziesiąt milimetrów długości, prawie osiemdziesiąt jeden szerokości i osiemnaście grubości, ani lekki, bo waży trzysta dziewięćdziesiąt pięć gramów, przez co i tak ciężko się go obsługuje jedną ręką. W ogóle telefon dostępny jest w dwóch wariantach kolorystycznych. Oba mają gamingowy akcent i oba mi się podobają, ale powłoka oleofobowa jest bardzo słaba, albo w ogóle jej nie ma, przez co panel bardzo szybko zbiera odciski palców. Kolejną rzeczą, która przyciąga uwagę, jest umieszczony na tylnym panelu dodatkowy ekran. Znajduje się on wewnątrz okrągłego modułu z obiektywami znajdującymi się wokół niego. Ekran ma przekątną jeden i dziewięć setnych cala i rozdzielczość dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli. Pulpit ekranu przypomina tarczę zegarka, a jej wygląd możemy zmienić w ustawieniach. Możemy na tym ekranie sprawdzić godzinę, powiadomienia, sterować muzyką, sprawdzić kompas, ale moim zdaniem wartość użytkowa tego ekranu jest niewielka. Przez jakiś czas możemy się tym bawić, ale po dwóch tygodniach przychodzi otrzeźwienie, że dużo wygodniej, dużo bardziej intuicyjnie możemy to wszystko robić na ekranie głównym. Boczna ramka jest metalowa. Z jej prawej strony znajdziemy przyciski do regulacji głośności i zintegrowany ze skanerem linii papilarnych przycisk zasilania. Z lewej zabezpieczony gumową zaślepką slot na karty. Trochę pechowo zrezygnowano w tym modelu z dodatkowego przycisku, akurat w momencie, kiedy nowy iPhone właśnie został w taki wyposażony. Nawet widziałem gdzieś na social mediach, jak Ulefone zażartował, że oni w swoich telefonach od lat takie montują. Na dole mamy jeszcze tylko zabezpieczony gumową zaślepką port U S B typu C.
Jeśli chodzi o wytrzymałość, to Cubot KingKong Star ma stopień ochrony I P sześćdziesiąt osiem i I P sześćdziesiąt dziewięć K, co oznacza, że jest odporny na wnikanie kurzu, wstrząsy i zanurzenie w wodzie do głębokości półtora metra przez trzydzieści minut. Telefon ma delikatnie nadbudowane i ogumowane narożniki, które mają za zadanie chronić ekran w czasie upadku. Na tylnym panelu znajdują się też takie nóżki, które lekko unoszą telefon, co zmniejsza szanse na jego porysowanie. Telefon ma ekran o przekątnej sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala i rozdzielczości Full H D plus, który obsługuje częstotliwość odświeżania dziewięćdziesiąt herców. Jest to delikatny regres w stosunku do KingKonga dziewięć, którego ekran obsługuje częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców. O przyczynach tej zmiany za chwilę. Ekran KingKonga Star gwarantuje przyjemne i płynne wrażenia wizualne. Zapewnia naturalnie odwzorowane, niepodrasowane kolory i jest jasny, dzięki czemu nawet na zewnątrz w słoneczne dni pozostaje czytelny. Nie jest to ani najlepszy, ani najgorszy ekran, jaki widziałem. W tym segmencie rynku i tym przedziale cenowym jest on po prostu solidny. Teraz przyszedł czas na specyfikację i muszę przyznać, że Cubot kolejny raz udowodnił, że podejmuje ciekawe decyzje względem podzespołów montowanych w swoich telefonach. Zastosowano tu bowiem procesor Dimensity siedemset od Mediateka. Układ ten ma wbudowany modem pięć G, co czyni KingKonga Star pierwszym modelem Cubota obsługującym sieć G S M piątej generacji. Dimensity siedemset to siedmionanometrowy ośmiordzeniowy układ, którego rdzenie mają maksymalną częstotliwość dwa i dwie dziesiąte gigaherca. W testach syntetycznych wykręca wyniki na poziomie Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli układu, który napędza KingKonga dziewięć. Czy Dimensity siedemset jest lepszy od Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć? No raczej nie. Tak naprawdę poza obsługą pięć G Dimensity siedemset nie jest w stanie nas niczym zaskoczyć. Nawet dziewięćdziesięciohercowa częstotliwość odświeżania w gwieździe wynika właśnie z tego faktu, że Dimensity siedemset nie obsługuje stu dwudziestu herców. Do tego jest to układ starszy od Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć i wykonany w wyższym procesie technologicznym. Jeśli chodzi o pamięć, to mamy tu dwanaście gigabajtów pamięci RAM, które możemy rozszerzyć o kolejne dwanaście gigabajtów wirtualnej pamięci RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia jej do jednego terabajta za pomocą karty microSD. Tak więc na pewno pamięci nam tu nie zabraknie. Tak samo zresztą jak mocy obliczeniowej. W codziennej pracy telefon spisuje się bez zarzutu. Filmy na YouTube odtwarzają się płynnie, aplikacje nie zacinają się, a gry trzy D takie jak Asphalt dziewięć działają bez zarzutu. Pod względem wydajności nie mogę mieć tu żadnych zastrzeżeń.
Na tylnym panelu znajdują się trzy kamery. Obiektyw główny ma aż sto megapikseli, kamera makro pięć, a Night Vision dwadzieścia cztery. Zdjęcia zrobione kamerą główną w ciągu dnia nie podobają mi się. Mają przeciętną szczegółowość, są zbyt jasne i mają wyblakłe kolory. I tyle właśnie z tych stu megapikseli bijących po oczach z folderów reklamowych. Naprawdę chyba lepiej wypadają zdjęcia zrobione w nocy, ale nie kamerą noktowizyjną, która po prostu rozczarowuje. Dla porównania, tak wygląda zdjęcie zrobione King Kongiem Star, a tak innymi telefonami wyposażonymi w kamerę noktowizyjną. Jeśli chodzi o filmy, to telefon może nagrywać je w cztery K przy trzydziestu F P S-ach. Szkoda tylko, że jest to ponownie zagrywka marketingowa, bo mimo wysokiej rozdzielczości jakość filmów jest po prostu słaba. Kolory są wyblakłe, ostrość nie najwyższa, a do tego nie ma tutaj żadnej stabilizacji, przez co nagrywanie w ruchu dodatkowo pogarsza już i tak nie najwyższą jakość. Jeśli chodzi o system, to telefon działa na czystym Androidzie trzynaście i tak już pewnie zostanie, ale Cubot przynajmniej przez jakiś czas zapewnia wsparcie i wydaje poprawki, co czasem bardzo się przydaje. Między innymi dlatego ta recenzja wychodzi z pewnym opóźnieniem, bo jakoś po dwóch tygodniach użytkowania telefon przestał łączyć się z siecią G S M. Nie dało się nigdzie zadzwonić, nie działały pakiety danych, trzeba było resetować telefon, a i to nie zawsze pomagało. Po dosłownie dwóch dniach takiej męczarni na telefonie pokazała się aktualizacja, która usunęła ten problem, więc jeśli wykryte zostaną jakieś inne usterki, to istnieje duża szansa, że i one zostaną szybko naprawione. Sporym atutem tego modelu jest akumulator o pojemności dziesięć tysięcy sześćset miliamperogodzin, który obsługuje ładowanie trzydzieści trzy waty. Jest to więc taki sam akumulator co w King Kongu dziewięć. W moim teście wytrzymałości baterii KingKong Star wyświetlał film na YouTube w trybie pełnoekranowym z głośnością i jasnością ustawioną na pięćdziesiąt procent i po dwudziestu czterech godzinach zostało mu dziewięć procent energii. W takim samym teście KingKong dziewięć po dwudziestu trzech godzinach miał dwanaście procent energii. A Oukitel W P dwadzieścia jeden z baterią mniejszą o osiemset miliamperogodzin po siedemnastu godzinach trzynaście. Jeśli chodzi o łączność, to telefon, jak już wspomniałem, obsługuje sieć pięć G. Mamy tutaj obsługę Wi-Fi sześć E, moduł N F C, G P S i Bluetooth pięć jeden. Boczny skaner linii papilarnych działa bez zarzutu. Celnie rozpoznaje nasz odcisk i szybko odblokowuje telefon. Zaskakujące jest położenie głośnika multimedialnego, który znajduje się na module pod tylnym ekranem. Pierwszy raz spotykam się z głośnikiem umieszczonym w takim miejscu i chyba nie bez powodu, bo jest to po prostu niepraktyczne. Jeśli słuchamy muzyki i kładziemy telefon na plecach, to automatycznie sami sobie tłumimy dźwięk. Do tego głośnik jest jeden i to dość cichy. Nawet ten z King Konga siedem jest od niego głośniejszy.
You know it feels right. I know you know it feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right. So feel my justice. Lay you down and feel my justice. Feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right. So feel my justice. Lay you down and feel my justice.
No i przyszedł czas na podsumowanie. Cubot KingKong Star do kupienia jest na AliExpress za około tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. Jeśli są jakieś wyprzedaże, to możemy go wyrwać nawet za około tysiąc. Tak naprawdę mam mieszane uczucie względem niego. Jest to po prostu KingKong dziewięć z obsługą pięć G, ale wdrożenie jej wiązało się tutaj z pewną ceną. Dimensity siedemset jest starszym, wykonanym w wyższym procesie technologicznym układem od Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc o ile nie potrzebujecie za wszelką cenę pięć G, to bez żadnych wyrzutów możecie kupić tańszego, a także pod paroma względami lepszego od gwiazdy Cubota KingKong dziewięć. To by było tyle na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.